Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Adrian, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PewneBety i tak wygląda zarobiony człowiek, dokładnie tak. Udało nam się zakończyć naszą progresję, a robiło się już groźnie, bo naprawdę byliśmy już na wysokim jej progu. W każdym razie przejdźmy do konkretów. Nasz ostatni kupon, postawiliśmy sześćset pięćdziesiąt złotych, wygraliśmy tysiąc siedemset dziesięć złotych i dwadzieścia osiem groszy. A jakie były dokładnie typy? Ano takie, Norwegia, Turcja, tutaj remis lub Turcja, tak postawiliśmy. Dla mnie ogólnie kursy w tym meczu na tą Turcję to była totalna promocja. Nam oczywiście typ wszedł, Turcja to spotkanie wygrała bez żadnego problemu. Natomiast drugi mecz na naszym kuponie, Serbia, Portugalia. Tutaj obstawiłem, że oba zespoły strzelą gole. Mówiłem, że ta Portugalia z tą Serbią wcale nie będzie miała tak łatwo. No i Serbowie tutaj bramki zdobyli, Portugalczycy rzecz jasna też. I takim oto sposobem kuponik nam siada. Dzisiaj zaczynamy nową progresję, jesteśmy na, jesteśmy na jej pierwszym progu i stawiamy pięćdziesiąt złotych. A pięćdziesiąt złotych Wy też macie do wygrania w konkursie typerskim. Dzisiaj w komentarzu obstawiacie mecz pomiędzy Izraelem a Szkocją. Do tego musicie dopisać minutę, w której padnie pierwsza bramka w tym meczu i swój login Betclic. Edytowane komentarze nie są brane pod uwagę. Ja wam życzę powodzenia w konkursie. Trzymam za was kciuki, a nowe osoby zapraszam do rejestracji na Betclicu z linku w opisie. Rejestrując się z tego linku właśnie i podając kod B E T pięćdziesiąt przy rejestracji dostaniecie do pięćdziesięciu złotych zwrotu w przypadku przegranej waszego kuponu. Najlepsze w tej ofercie jest to, że kiedy ewentualnie przegracie ten kupon, te pięć dyszek wróci do was na konto, to nie musicie tym dalej obracać, tylko możecie sobie to od razu wypłacić. Najlepiej jeszcze tylko dodam jest zagrać pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych, wtedy pełny pięć dyszek w przypadku przegrania tego kuponu wróci do Was na konto, bo w tych siedmiu złotych ucieka podatek. Zanim przejdziemy do kuponiku na dziś, no to ja Was jeszcze zapraszam na, na grupę typerską, która znajduje się na Facebooku. Link do niej również jest w opisie, wbijajcie tam. Yy, przy wchodzeniu na grupę zostanie Wam zadane pytanie. Jeżeli w odpowiedzi na nie podacie swój login Betclic, to dostaniecie pięć złotych bonusu na stronie. Także kolejny fajny prezencik do zgarnięcia dla Was, a tymczasem lecimy już z kuponem na dzisiaj. Także okej, moi drodzy, jesteśmy już na Betclicu, no i kiedy to nagrywam, jak widzicie, jeszcze trwają e, dzisiejsze spotkania, czyli te sobotnie, wy widzicie ten film w niedzielę rano. E, w każdym razie mecze trwają i są tutaj same niespodzianki. Irlandia, Luksemburg, tutaj faworytem była Irlandia, Serbia, Portugalia, no tutaj faworytem byli, byli Portugalczycy. Ja na szczęście dobrze obstawiłem ten mecz, że obie drużyny strzelą. Czechy, Belgia, tutaj mamy remis, Słowacja, Malta, mamy remis. Przyznawać się, moi drodzy, teraz w komentarzach wszyscy, którym nie wszedł kupon przez któryś z tych spotkań. Na pewno ktoś, kto ogląda w tym momencie ten odcinek, przegrał przez te mecze kupon, bo nie wierzę, że jeżeli obstawiacie, to nie mieliście żadnego z tych spotkań na kuponiku, bo niektóre te mecze wydawały się być tak zwanymi pewniaczkami. No, my pewniaczki, miejmy nadzieję, że pewniejsze niż te mecze, postawimy sobie dzisiaj, bo nie będziemy za bardzo kombinować. Pierwszy mecz, jaki tutaj rzuca mi się w oczy. Gruzja, Hiszpania. Tutaj faworyt jest jeden, są to oczywiście Hiszpanie. Nie będziemy sobie stawiać czysto na nich zwycięstwo, bo to jest bez sensu. Kurs jeden dwadzieścia cztery, w ogóle nieatrakcyjna opcja. Ale, moi drodzy, wynik meczu, obie, dru- me- obie drużyny zdobędą bramki i tutaj zaznaczamy sobie Hiszpania i nie. Co oznacza, że po prostu obstawiamy zwycięstwo Hiszpanii i to, że obydwie drużyny w tym meczu bramki nie zdobędą. Czyli po prostu zwycięstwo Hiszpanów do zera.
Skąd taki typ? No chyba nie muszę za bardzo tłumaczyć. Różnica w klasie Gruzji a Hiszp- i Hiszpanii jest ogromna i myślę, że Hiszpanie będą chcieli też w tym meczu zmazać tą taką nie najlepszą plamę, którą sobie zrobili spotkaniem z Grecją. No bo co jak co, ale Hiszpania z Grekami powinna sobie na spokojnie poradzić, na spokojnie wy- wygrać. I z jednej strony można by powiedzieć, kurczę, no z Grecją się męczyli i tam nie najlepiej to wyglądało. No to z Gruzją też może być różnie, ale nie, nie, nie. Ja tutaj myślę, że oni właśnie będą chcieli pokazać, że to był tylko wypadek przy pracy. Hiszpania, moi drodzy, nie może sobie pozwolić na drugi wątpliwy, że tak powiem, mecz. Mecz, przez który będzie można wątpić w ich formę. Dlatego też uważam, że tutaj pewne zwycięstwo Hiszpanów do zera. Obstawiałbym dwa lub trzy zero dla Hiszpanii w tym meczu i myślę, że ten typ jest prawdopodobny, a na pewno kurs, jak na taki typ, jest całkiem atrakcyjny, no bo umówmy się, gdzie Gruzja, gdzie Hiszpania. Myślę, że bardzo proste, bardzo zrozumiałe typowanie w tym spotkaniu. Natomiast drugi mecz na naszym kuponie, moi drodzy, i tutaj będzie <laughs> bardzo podobny typ, to będzie spotkanie Bułgarii z Włochami. Słabej Bułgarii, na której porażkę już sobie raz obstawiałem, kiedy grali ze Szwajcarią, obstawiałem na Szwajcarów, tam wszystko poszło jak trzeba. Tutaj grają z jeszcze mocniejszymi od Szwajcarów Włochami i nie widzę również innej opcji jak taka, że Włosi to spotkanie wygrają, ale mało tego. Podobnie jak w przypadku Hiszpanii, obstawiam, że Włosi spotkanie wygrają i nie stracą bramki. No Bułgaria naprawdę od dobrych kilku, kilkunastu nawet może lat no nie pokazuje zupełnie nic. Od czasów, kiedy jeszcze Dimitar Berbatow występował w barwach Bułgarii, to nie mieli nawet piłkarza, który by się przebił gdzieś wyżej i nie sądzę, żeby nawet na własnym stadionie dali radę strzelić bramkę dużo, dużo, dużo mocniejszym Włochom. Dlatego obstawiam na zespół przyjezdnych. Włosi, solidna drużyna, nie powinna sobie dać strzelić bramkę, bramki przez Bułgarów. Oni tam jadą po trzy punkty, oni tam jadą, żeby pokazać miejsce w szeregu Bułgarom i zwyciężyć to spotkanie. Miejmy nadzieję do zera i taki tutaj nasz typ idzie. Także mamy dwa bardzo proste typy, dwa typy na pewniaczki tak zwane. Jak to się zakończy, zobaczymy, ale ja mam naprawdę szczerą nadzieję, że to wejdzie. Teoretycznie powinno, ale to się okaże. Trzymamy za to kciuki, stawiamy pięćdziesiąt złotych, łączny kurs trzy dwanaście i sto trzydzieści siedem złotych dwadzieścia osiem groszy do wygrania. No cóż, stawiamy i mamy nadzieję, że to się uda. A czy się uda? Zobaczymy, ale powinno. W każdym razie dziękuję Wam już za oglądanie tego odcinka. Zostawcie tutaj łapkę w górę, jeżeli tego nie zrobiliście. Subskrybujcie ten kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów. A teraz już z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!